Czy wiecie, dlaczego klient wybiera właśnie Wasz produkt? Bo w sklepie liczy się to, co widzi. Przede wszystkim sposób, w jaki Wasza marka przyciąga uwagę. I właśnie tu wkraczamy my, Shop Doctor i Edelweiss. Ja pokazuję, jak działa mózg klienta w sklepie. Decyzje zakupowe to kwestia sekund, kolory, kształty, układ, a nawet pierwsze wrażenie. To nauka, to nie zgadywanie, a Edelweiss to agencja kreatywna, ale także i producent POS w jednym. Razem tworzymy narzędzia, które rozmawiają z klientem i sprawiają, że mówi: tak, chcę to mieć. Co to oznacza dla Twojej marki? Więcej uwagi, wyższą sprzedaż, silniejsze przywiązanie klientów. Projektujemy POS-y, które zapadają w pamięć, a Wasza marka staje się naturalnym wyborem. Wszystko, co tworzymy, działa na podświadomość klienta, prowadząc go prosto do Waszego produktu. Najważniejsze jest to, że jest to właśnie skuteczna inwestycja, która zwiększa sprzedaż i buduje wartość marki na lata. Chcesz, żeby Twoje produkty były widoczne, wybierane i zapamiętywane? Jeśli tak, to postaw na POS-y, które nie tylko cieszą oko, ale przede wszystkim sprzedają. Razem zmienimy sposób, w jaki klienci postrzegają Twoją markę i decydują się na zakup.